Witam na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj rozpakujemy Squishme Minecraft. Od wydawnictwa Egmont. Jest to prawdopodobnie taka figurka czy coś do zduszania, do ściskania. I jest 6 figurek w kolekcji. Tutaj możemy zobaczyć, jakie są figurki. Creeper, żółw, panda, krowa. A te dwa? Nie wiem, co to jest. Co to jest?
To jest owca, a to jest grzybowa krowa.
Ach, to jest owca. Aha, no dobra. I to jest seria druga, więc otworzysz? Zobaczymy, co tam jest w środku.
Z tym się trzeba trochę posiłować. No dalej, squishaki, wyłazić.
Squishaku. Ale to pachnie. Czujesz, jak to pachnie? O kurcze.
Ej, no.
No dalej, co tam będzie, co tam będzie?
Ojeju! Jak super! Żółw! Squish me.
Żółw! Pokaż.
Squish me.
Ale fajny. O, można go... Ale on pachnie. Można go zgniatać.
Jest jakiś zapachowy żółw. Może popsikali perfumami żółwimi? <laughs> Coś jeszcze jest?
Jakoś tak nie wiadomo, czym on pachnie, ale czymś pachnie i można go zgniatać. Nie ma nic więcej, bo jest po jednej figurce i on wraca do swojego kształtu. O, jest strasznie mięciutki, można go dusić, zgniatać.
Bon.
Squishme Minecraft. Druga seria takich fajnych, mięciutkich do zgniatania figurek, zabawek. Żółwik jest strasznie sympatyczny. Więcej zdjęć na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a my się już żegnamy. Do usłyszenia w kolejnych filmach.